Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
King Szczecin przyjechał do Włocławka wzmocniony Maciejem Lampe oraz Zakiem Tomasem, a trener Przemysław Frasunkiewicz debiutował w roli szkoleniowca Anwilu w hali mistrzów. We Włocławku wszyscy chcieli zwycięstwa Rottweilerów, jednak nikt nie spodziewał się łatwej przeprawy. I rzeczywiście, choć Anwil dobrze wszedł w mecz i po trójce Przemysława Zamojskiego prowadził nawet piętnaście do siedmiu, to kwartę lepiej kończyli goście, prowadząc dwadzieścia do siedemnastu. Bardzo dobrze w mecz wszedł Mateusz Zębski, a dodatkowo swoją obecność pięcioma punktami zaznaczył Maciej Lampe. Gdy mecz się rozkręcił, włocławianie musieli gonić. I niestety, im dalej w las, tym gonić musieli coraz mocniej, bo rywal budował coraz większą przewagę. Gdy Zębski trafił kolejną trójkę, było dwadzieścia sześć do dziewiętnastu, a chwilę później, gdy trzykrotnie z linii przymierzył Cleveland Melvin, już trzydzieści jeden do dziewiętnastu. Przemysław Zamojski oraz Artur Mielczarek swoją walecznością i rzutami z dystansu próbowali zmniejszyć straty, lecz do przerwy King prowadził czterdzieści osiem trzydzieści osiem. Czy włocławianie wyszli na drugą połowę gotowi do walki? Trudno powiedzieć. Rozpoczęli co prawda trzecią kwartę od trafienia Rodneya Clarka, następnie akcję dwa plus jeden zaliczył Iwan Almeida, ale od stanu czterdzieści trzy pięćdziesiąt jeden goście rzucili kolejnych dwanaście punktów i wyszli na najwyższe tego wieczora prowadzenie sześćdziesiąt trzy do czterdziestu trzech. Włocławianie zgodnie z charakterem Rottweilera walczyli jednak do końca i zmniejszyli straty do stanu pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt jeden. Nie zamierzali się też zatrzymywać. Gdy szczecinianie poczuli się zbyt pewnie, gospodarze rzucili się do kolejnego pościgu. Punktował Zamojski, spod kosza trafienia dołożył Waleryj Lichodiej, a z załuku przymierzył Rodney Clark i było tylko sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden. Czas jednak nieubłaganie uciekał, więc trzeba było się spieszyć, a obie drużyny podjęły wielki wysiłek w defensywie. Gdy kapitan Anwilu, Walery Lichodiej, przymierzył trójkę w tranzycji, zrobiło się siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt siedem i szansa wyrównania spotkania była bardzo realna. Ostatecznie wszystko rozstrzygnęło się w ostatniej akcji meczu, w której Rodney Clark stanął przed szansą doprowadzenia do dogrywki rzutem z dalekiego dystansu. Chybił jednak i to rywale cieszyli się ze zwycięstwa w tym meczu.